Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Chcieliśmy dla Was, od nas nagrać bardzo ciężki emocjonalnie filmik. Po 6 latach, mimo tego, że nagrywaliśmy z całego serduszka dla Was wszystkich, jesteśmy pierwszy raz w życiu w bardzo ciężkiej sytuacji i chcieliśmy Was po prostu prosić o pomoc. Sami wiecie, że robiliśmy zbiórki dla schronisk, dla osób chorych, dla dzieci, dla bezdomnych, dla dzieci na wózki zbieraliśmy elektryczne. Wszystko w linku w opisie macie, abyście mogli to sprawdzić. Odnalazłem źródła. Tam, no, było bardzo dużo pieniążków zebranych. Sami jesteśmy w bardzo ciężkiej sytuacji. Niestety mamy prąd zadłużony za 700 zł. Jacek wrócił z Niemiec, przez 4 miesiące go nie było, wrócił bez pieniędzy. Mamy zadłużony czynsz. Wyłączyli mi już internet. Na TikToku, jak wiecie, piszą gazety, czy ludzie, hejterzy, czy inni mówią, że się tam zarabia. Tam się niestety nie zarabia, my tam streamów nie robimy. To robimy po prostu dla zabawy, dla widzów, aby o nas nie zapomnieli, bo my bardzo za wami tęsknimy. Dlatego pierwszy raz w życiu zrobiliśmy zrzutkę. Przygotowałem dla was, dla mnie najbardziej cenną pamiątkę przez te streamy, przez 6 lat oddania całego serduszka dla was. Jest to przycisk danielmagical z YouTube'a, słuchajcie. Każda osoba, która wpłaci 5 zł, w przyszłym tygodniu za 7 dni wystąpi w specjalnym vlogu, na którym tą osobę pozdrowimy, czyli każdego darowczyńcę, czy każdą osobę, która zrzuci się minimalną kwotą 5 zł. Dla osób, które po 50 zł wpłacą, wystąpią w losowaniu, gdzie przygotowaliśmy właśnie nagrodę główną, mój przycisk, najważniejszą pamiątkę dla mnie w życiu. Jacek właśnie trzyma kufel zwierzyńscy. Mamuś ma tutaj przygotowane dwa kubki, kochani. Jest to kubek zwierzyńscy i naszej całej ekipy jeszcze. No, jeszcze prezes był. No co mogę wam powiedzieć? Pierwszy raz w życiu prosimy o pomoc. Liczymy, że jakoś nam pomożecie. Mamuś, coś od siebie powiesz?
No słuchajcie, no naprawdę, ciężko mi i przykro, że tyle lat byliśmy z wami i że nas dopadła taka sytuacja, że jesteśmy naprawdę...
Jeszcze wam powiem, bardzo dużo i często właśnie staramy się pracę znaleźć. No Jacka i mnie traktują z góry. Jacek pracował na czarno, brzydko mówiąc. No nie wypłacili mu pieniążków, cały czas był tam wyzywany, cały czas był poniżany, on się nie potrafi odezwać, jak to wiecie. Ja również pracę szukałem, byłem traktowany z góry. Nigdzie mnie nie chcą przyjąć, mimo tego, że skończyłem technikum, mimo że mam doświadczenie jako handlowiec, mimo tego, że miałem własną działalność, zero odpowiedzi. No jest bardzo ciężka sytuacja. Rodzina nam już nie pomaga też, niestety. Też pomagaliśmy, wszyscy się od nas odwrócili. Wiele fałszywych ludzi, najbliższe osoby okazały się najgorszymi osobami w życiu. No jesteśmy w czarnej kropce. Mamuś.
Ciężko mi powiedzieć, wiecie? Powiem wam jedno. Nie będę się rozklejać i tak dalej. Byliśmy tyle lat, ja dziękuję wam za to, że ja mogłam być z wami. Jakbyście mogli, prosimy o pomoc. A naprawdę się odwdzięczymy. Good. Dziękuję.
A Jacuś?
Też wam dziękuję wszystko.
Ręka mi daj. Za co ty dziękujesz?
Co to już?
Hej, patrz mi tutaj.
Ja, nie ma co. To trudno. Takie czasy.
Kochani, przygotowałem dla was coś od siebie jeszcze. Bo to będzie vlog na YouTube. Chciałem wam coś puścić. Wieża działa. Do hymnu, jak to zawsze mówiłem. To jest nasz Ocean Drive, słuchajcie, przygotowany na 21 rok, którego, wiecie, no życzymy wam jak najlepiej. Ja chciałem wam powiedzieć zdanie dla wiernych widzów, którzy to pamiętają. Niedźwiedzie zimą śpią, a Magical się budzi. 2021 rok. Zapamiętajcie tą datę. Kochamy was.